Siemanko, z tej strony Karinoko. Dzisiaj zajmiemy się ponownie rozbudową marketu. Na czym my to skończyliśmy? Ok. Padałoby nieco trochę tutaj zmodyfikować tą lodówkę, żeby pomieściła więcej towaru, ponieważ będzie trzeba co chwilę biegać tutaj z jogurtami, co byłoby mi trochę nie na rękę, jeżeli mam przy okazji siedzieć jeszcze na kasie. Dobrze, mam dwa punkty. O! Dwa punkty. Chociaż może nawet nie będziemy instalować lodówki, a tak. Odblokujemy sobie to. Będziemy mieli napoje. I przy okazji będziemy mieli teraz pomocnika. Całego jednego. Chodź na kasę. Dobra, pracownik sobie chyba przyjdzie, prawda? A może trzeba otworzyć, dobra. W takim razie trzeba przygotować O, jest pracownik. Nice. Dobrze. Co my tutaj mamy? Tak, zobaczymy. Soda. Regał, regał, regał. O kurczę, jednak lodówki będą potrzebne. Stawimy sobie regał tutaj jeden. Ciach. Czy będzie mnie stać jeszcze na lodówkę? Z chęcią postawiłbym tą dużą, tylko nie wiem, czy będzie mnie stać na towar. Ile by mnie to wszystko kosztowało? 300, 600 lodówka. Nie, najpierw zarobimy trochę więcej. To się sprzeda i kupi się większą.
W taki sposób sprowadź ten towar. Okej. Będę potrzebował regał. No szysz. O. To jest Coca-Cola jakby. Tutaj niby Sprite, tutaj Coca-Cola. Co tu jeszcze? Co to będzie? Żeby cola. Sama cola. To chyba też do lodówki. Zaczyna. Wejdzie? Wejdzie, czyli też. Dobra. Czyli te są na regał. Kurde. Sporo tego chyba wejdzie. Ciach. Soda pop. I zmodyfikujemy sobie nieco też przy okazji ceny wszystkich produktów. Jeżeli dobrze pamiętam, to chyba właśnie dzisiaj miały ulec zmianie. Jeżeli dni nie pomyliłem. Więc wypadałoby sprawdzić, co potaniało, co podrażało. Dobrze. Lecimy z koksem. Okay. 180 to zrobimy 3, 6. Tutaj 4, piątka. Trójeczka. 6. Tu się coś zmieniło. A podniesiemy cenę. 2,5, 2. Bo i tak już na kasie stać nie będę, to niech te drobne sobie on tam radzi z nimi. W końcu od czegoś jest. 4, 7 ich będzie. Tutaj 5, 2. Damy.
6. Ech. Dobra, niech będzie 7. Zaokrąglimy do co. O! Mamy to w ogóle? Jest, dobra. To zaraz uzupełnię. Czy tu się coś zmieniło? 1, 9. A, zróbmy 3, 3, 2, 3, 2. 70 nie, trójeczka niech będzie. 3, 2 niech będzie. Zróbmy 5. 5 będzie spokój. Jak do tej pory nie było żadnych skarg na ceny, więc wykorzystajmy to. Tutaj 1, trójeczka 1, 8, 0. Teraz to 3, 6, okrąglimy. A tu już cena ustalona. Co ja chcę 8. Tak. 4, 2. O. To jest, to jest. Świetnie. No i zobaczymy, jak sobie poradzi nasz nowy pracownik. Czy ja zamówiłem wszystko? Jest, to jest wszystko. Niestety trzeba zamówić wszystkie produkty, bo będą się potem klienci pruli, jak czegoś nie będzie. I będą krzyczeć, że halo, halo, nie ma tego i tego produktu. Co prawda nie wiem, czy to jakoś negatywnie wpływa na zdobywanie prestiżu, ale wolałbym takie sytuacje uniknąć. Dobra, to sobie domówię. Dobra, to wszystko, na co mnie stać. Okej. Dużo tego wchodzi. No. To są... W sumie dobra, zaczynamy zmianę.
Popatrzmy, jak się sprawdzi. Suprice Market. Dobrze. Pierwszy klient. Aha, dobrze, miałem to uzupełnić. Zapomniałem o tym. O, o, o. Nie, no super, radzi sobie świetnie. Naprawdę. Odciążenie. Haha, niech się męczy z tymi groszami. By tak trochę wolny był. To mi się wydaje. Mleko. Mleko? Mleko. Okej, posortuję. Czemu tu jest zero? Czyżby wczoraj znowu nie wyrzucił pudełka? Albo przed chwilą zapomniałem wyrzucić pudełko. W sumie nie, tak. Płatki. W sumie pozbądźmy się ich. O, super. Teraz sobie posortuję ten magazyn, bo mam w zasadzie więcej czasu teraz. Więcej swobody. Sobie to tak posortuję, żeby było mi wygodnie to uzupełniać. O, pozbądźmy się jeszcze tego.
Ciekawe, ile uda się zarobić się pieniążków. Naprawdę chciałbym zmienić trochę te lodówki. Już widzę, że trzeba tutaj dorzucić. Wchodzi tylko 6. Te większe lodówki są chyba 2 razy większe. Czyli to by oznaczało, że mogłoby tam wejść 12. To by trochę odciążyło też. Okej, co dalej mamy? Mleko. Sól jest. I woda. Czemu ja wodę dałem do góry? Woda idzie na dół. Woda jest w sumie cięższa od tych pozostałych produktów, więc powinna być na dole. Tak przynajmniej rzeszą przepisy BHP, jeżeli się nie mylę. Wiem, to tylko gra nie ma to znaczenia tutaj, ale wygląda estetycznie. Dobra, jak to mamy w tej lodówce? Jogurt, jogurt. Serek zielony, żółty. A zielonego serka. Teraz. Czemu ja tak dużo tej soli zamówiłem?
Cola. To jest tu. Potem Sprite. Potem cola i to. Też uzupełnimy. Jak widać, pomimo pracownika dodatkowego, robota jest. No i patrz, jest serek. Czemu ja go nie widziałem? Wow, oj, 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 oj. Czy ja będę mógł sobie pozwolić na taki luksus, żeby kupić sobie właśnie w tym momencie lodówkę i podmienić? A, co mi szkodzi? O, to tak. Czy ile tego tu wchodzi? 2, 2, 4.
Tak liczyłem, że zdążyłem zapomnieć. Cały ja. Dobra, jeszcze raz. 2, 4, 6, 8, 10, 2 na 14. Czyli więcej niż oczekiwałem. Super. Stać. Stać. O. To tak. W sumie to niech to tu zostanie. Ja te wody przeniosę. Chociaż nie wiem. No nie. Tak? Nie. Dobra, te serki niech tu zostaną, bo są małe. Wody są duże, to się przeniesie. Ale tylko dzisiejszy targ to wielki nie będzie. To tu wygląda. Serki sobie przeniesiemy. Tak. Sobie tą kolę. Dzisiaj wydatki będą duże, ale za to jutrzejszy dzień będzie spokojniejszy. No, chciałbym, żeby tak było. Co my tutaj mamy? O, tą kolę przeniesiemy. Chyba tak było.
Tutaj mam mało. Tu zrobimy sobie taki myk, że ją rozbijemy na dwa. O. Kola w pustce jest? Nie ma. No. Ale teraz ładnie to wygląda. Mam jeszcze lepszy pomysł. Teraz zauważyłem, że ja przecież mogę sobie... Ja nie mogę, bo wyrzuciłem karton. Zrobimy to inaczej. I tutaj drugi rządek. To się pozbędziemy. Tu wszystko elegancko. W ten sposób. O. Czy tu coś było? Nie. Nie idziesz do domu? 2 punkty. Co to daje? Więcej klientów. Może się na to skuszę. Gdzie teraz trzeba iść? Tutaj. Zatrudnimy sobie jeszcze jednego pracownika i będzie umiał towar. Co do tego potrzebujemy? To. Herbatki.
Potem margaryny, mąki, soczki. Chyba będzie jednak margaryna, czyli lodówka by się przydała. Mogłem jej nie sprzedawać. Pizza, czyli tu już będzie potrzebna zamrażarka. Ile ja w sumie punktów będę potrzebował? Raz, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Co to daje? O! A nie, to jest move. No dobra. Myślę, że na dzisiaj to będzie wszystko. Rano pouzupełnia się towar, ewentualnie się zamówi, bo nie wiem, czy nie będzie teraz potrącać pensji dla pracownika, więc wolę nie ryzykować. Także dzięki za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem.